I znowu szybka zmiana gości. Jest z nami ten, bez którego tak naprawdę większość gal w Polsce nie może się obyć. Marek Matela, witam cię serdecznie.
Witaj Mariusz, bardzo serdecznie witam Ciebie, witam wszystkich widzów Boxer.
Dzisiaj mamy przyjemność gościć na gali w Nowym Sączu Jurka Galary. No, wygląda fajnie, prawda?
No przede wszystkim kameralnie, stoliki, ludzie zadowoleni, uśmiechnięci, już jeszcze zanim to się wszystko zaczęło. Na pewno kilka ciekawych walk z udziałem miejscowych zawodników. No takie imprezy, które robi Jurek, które robi wielu innych organizatorów kraju, promują naszą ukochaną dyscyplinę i pozwalają się pokazać tym właśnie lokalnym bohaterom.
No to nie bez znaczenia jest to, że tak jak wielu innych, tak jak powiedziałeś, jest to, że Jurek na swoich galach promuje boks olimpijski, który jest bliski naszemu sercu. Dzięki temu ci chłopcy z boksu olimpijskiego mają szansę zaistnieć troszkę szerzej.
No, ciekawy temat, Mariusz, i chyba temat na dłuższą rozmowę na temat boksu olimpijskiego, natomiast faktem jest, że także ci młodzi chłopcy, którzy wylewają litry potu również na sali u Jurka, tutaj w klubie Golden Team Nowy Sącz, mają okazję zobaczyć ten boks zawodowy, ale też pokazać się, bo być może znajdzie się na tych zawodach jednych czy drugich ktoś, kto za jakiś czas poprosi ich na sparingi, obejrzy, zaproponuje jakiś kontrakt i da szansę na rozwój już w tym profesjonalnym pięściarstwie. Natomiast no, powiedzmy też sobie jedno, bez boksu olimpijskiego, bez tych całkowitych podstaw, też tego boksu zawodowego byśmy zbyt wiele nie oglądali w dobrym wydaniu, bo wielu jednak amatorów przechodzi już w wieku 18-19 lat w chwili obecnej na zawodowstwo.
Cytując Mariusza Waka, dokładnie tak. <laughs> Tak to właśnie wygląda. Ci młodzi zawodnicy muszą zaczynać, mają możliwość w boksie olimpijskim. Ty jeździsz po galach, widzisz ten boks. No nie jest tak do końca dobrze.
Słuchaj, nie, ja myślę, że tak. Pewnie, że mogłoby być o wiele lepiej. Natomiast no, nie mówmy, że jest aż taka tragedia, jeśli chodzi o ten boks młodzieżowy. Oczywiście mamy duże problemy w naszym kraju z boksem seniorskim, ale to się wiąże z tym, że większość dobrych, topowych zawodników wyjeżdża za granicę. Jeden z naszych ostatnich naprawdę utalentowanych młodych zawodników, pochodzący zresztą z Bydgoszczy, medalista europejskich mistrzostw, w tej chwili boksuje w Stanach Zjednoczonych zawodowo, stoczył 3 pojedynki, 3 walki wygrał i też mało się o tym pisze, mało się o tym mówi, ale tak się właśnie dzieje. Ten, który jest zdolniejszy, który ma gdzieś tam możliwości finansowania startu tej kariery, no bo powiedzmy sobie, że początek kariery w boksie zawodowym to nie jest tak, że od razu zawodnik zarabia pieniądze, tylko najpierw trzeba coś zainwestować, zbudować swoją markę, pozycję, stoczyć kilka walk, no swoje frycowe, że tak powiem, zapłacić i dopiero później te pieniążki, i to nie w każdym wypadku, mogą przyjść. Natomiast no, z tym boksem młodzieżowym nie ma naprawdę aż takiego dramatu u nas.
Myślę, że naprawdę trenerzy w wielu klubach w Polsce naprawdę wykonują świetną robotę. Problem powstaje później, no ale to jest kwestia już do rozwiązania, na pewno nie przez nas i nie dzisiaj.
Dokładnie tak, nie przez nas. Dzisiaj mieliśmy okazję spotykać się na kilkunastu galach. Cały czas jesteś zarobiony, kolokwialnie użyję tego słowa. Masz jeszcze w związku z tym jakąś tremę przed takim wystąpieniem jak dzisiaj tutaj?
Znaczy największą tremą jest zawsze wywiad u Mariusza Serafina.
Też się tego boję zawsze.
<laughs> Natomiast no nie, znaczy na pewno nie podchodzę do tego na pełnej rutynie, bo rutyna wiadomo gdzieś tam gubi. Natomiast no, po tym chrzcie bojowym, jaki miałem na stadionie we Wrocławiu Adamek Kliczko, no to na pewno te ciśnienie, które gdzieś tam nade mną, czy nad innymi prowadzącymi wisi, jest zdecydowanie, zdecydowanie niższe i raczej na spokoju, także mogę godzinę przed galą sobie przyjechać i wiem, co mam robić, wiem, czego organizator ode mnie oczekuje, a finalnie ma wyjść tak, żeby przede wszystkim kibice byli zadowoleni.
Kochani, czysty profesjonalizm. Marek Matela, bardzo serdecznie Ci dziękuję. No i co? I przechodzimy do tego, co za nami. Na ringu będzie się działo za chwilę.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia już z ringu za moment.
Tak jest. Na teraz to tyle. Pamiętajcie, jeszcze będzie wejście do studia, będzie Krzysztof Włodarczyk, a po każdej zawodowej walce zwycięzca pojawi się u nas w studiu. Dzięki wielkie.